Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie na konferencji prasowej po meczu 30. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy PGE FKS Stal Mielec Korona Kielce. Mecz zakończył się zwycięstwem drużyny Stali 2-1, a wraz z nami trener drużyny gości, pan Kamil Kuzera. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Poprosimy o podsumowanie dzisiejszego meczu.
Dziękuję bardzo za mega wsparcie naszym kibicom, bo dzisiaj to było dla nas mega ważne. Chcieliśmy dzisiaj to zrobić dla nas, dla nich. Warunki w tym meczu od początku stworzyliśmy sobie idealne do tego, żeby dzisiaj zgarnąć tutaj 3 punkty. Natomiast to jest polska piłka, jeżeli nie jesteś konkretny w tym, co robisz. Gdybyśmy dzisiaj byli konkretni, to ten mecz mogliśmy zamknąć w 15 minutach. Niestety tak się nie stało. Stal zyskiwała taką optyczną przewagę, natomiast klarownych sytuacji jako tako z gry nie miała. No ale jest jeszcze coś takiego jak stałe fragmenty gry. Jeżeli jesteś gdzieś na chwilę nieskoncentrowany, niezdeterminowany do tego, to kończy się to niestety porażką i cóż, dziękuję zespołowi za naprawdę dzisiejszy mecz, bo momentami wyglądało to nieźle, ale tak jak powiedziałem wcześniej, trzeba dużo determinacji i odpowiedzialności do tego, żeby punktować. Dzisiaj się nie udało, mamy następny mecz, przyjeżdża do nas najprawdopodobniej mistrz Polski. Bardzo dobry mecz, czeka nas, także do następnego meczu. Tyle, dziękuję.
Czy mamy jakieś pytania?
Dzień dobry, trenerze, Marcel Kowalczyk, Podkarpacie Live. Ja chciałem spytać o dzisiejszy występ Marcelego Zapytowskiego, który po 7 meczach siedzenia na ławce dziś stanął między słupkami Korony, zastępując Konrada Forenca. Dziękuję.
A konkretniej możesz?
Chciałem zapytać, jak pan ocenia dzisiejszy występ waszego bramkarza dzisiaj podstawowego Marcelego Zapytowskiego?
Okej. Wiesz co, no w tej chwili ciężko odpowiedzieć na to pytanie. Będzie czas na analizę. Jedno jest pewne, że popełniliśmy błędy, za które odpowiada cały zespół i to na pewno rozliczymy, a co do takiej ogólnej oceny poszczególnych zawodników, do tego potrzebny jest też zapis wideo. Zrobimy to na spokojnie, jak najszybciej po powrocie i będziemy się z tego rozliczali.
Dzień dobry, panie trenerze, Michał Szewczyk, Radio Gol. Czy Stal zaskoczyła pana drużynę stałymi fragmentami, czy to po prostu brak koncentracji?
Myślę, że nie zaskoczyła nas, bo spodziewaliśmy się tego, bo w dużej mierze Stal bazuje na stałych fragmentach gry i rzeczywiście w tym są dobrzy. No, natomiast, no, tak jak mówię, jeżeli wychodzisz, to musisz walczyć o piłkę za wszelką cenę i w mojej opinii dzisiaj nam tego zabrakło. Zobaczymy, jak przeanalizujemy to, z czego to się wzięło, bo skądś też te stałe fragmenty się biorą i to wszystko przed nami, ale mówię, w tej chwili ciężko, ciężko to oceniać.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
Panie trenerze, a co z fizyką drużyny? Bo widać w tych ostatnich meczach, że im dalej w las, tym jest ciężej. Wiemy też, że było mało rotacji. Czy teraz skutki tej ciężkiej rundy, gdzie od początku trzeba było grać na wysokiej intensywności, już powoli wychodzą i czym była spowodowana zmiana Piotra Malarczyka?
No tak jak pan powiedział, rzeczywiście ta runda wymaga od nas od początku tej rundy musieliśmy mocno cisnąć, mocno walczyć, żeby punktować i to na pewno zostawia ślad i ta regeneracja zawodników, no robimy wszystko, żeby przebiegała jak najlepiej. Natomiast te minuty się nakładają. Natomiast ja tutaj nie jestem daleki od tego, żeby szukać tutaj winy w jakimkolwiek przygotowaniu merytorycznym, fizycznym, bo to nie jest i nie był dzisiaj nasz problem, bo spokojnie wyglądaliśmy w tym meczu fizycznie dobrze i w momentach, w których wiedzieliśmy, w których w pierwszej połowie popełnialiśmy błędy, po prostu wyrywaliśmy się niepotrzebnie ze swoich stref i Stal to wykorzystywała. Po prostu nie realizowaliśmy tego, co chcieliśmy. Później to gdzieś tam skorygowaliśmy i tych klarownych sytuacji nie było. Tak jak mówię, oprócz tych stałych fragmentów. Także ja tutaj jestem zadowolony z tego, jaką pracę wykonuje zespół i normalną rzeczą jest, że to zmęczenie się po prostu nawarstwia i tak będzie wyglądało i mamy jeszcze <clears throat> kilka kolejek do rozegrania i wiem, że po prostu fizycznie sobie poradzimy. Co do Piotra, no tutaj jest troszeczkę sprawa taka złożona, bo Piotrek od dłuższego czasu gdzieś tam boryka się z mniejszymi, większymi problemami. Ten nakład meczów w jego przypadku rzeczywiście zostawia duży ślad i stąd moja decyzja, żeby ten mecz rozpoczął na ławce i jest do mojej dyspozycji w następnym meczu.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
To wszystko. Dziękuję, panie trenerze.
Dziękuję, do widzenia.
W drugiej części konferencji prasowej wraz z nami trener PGE FK Stali Mielec, pan Kamil Kiereś. Dzień dobry bardzo, panie trenerze.
Dzień dobry.
Bardzo.
No bardzo, bardzo.
Poproszę o podsumowanie dzisiejszego spotkania.
Na pewno podsumowując to spotkanie, to trzeba powiedzieć tak jakby oceniać ten pojedynek tak po boksersku, to z pozycji tabeli to był to pojedynek wagi ciężkiej, jeżeli chodzi o to, ile ważyły te punkty dzisiaj, te 3 punkty i na pewno no, drużyna przede wszystkim ten ciężar udźwignęła, zdobywając te 3 punkty. Wiemy, jakie były okoliczności. Strata bramki na początku spotkania, jeszcze jest taka strata takiej bramki, no, można powiedzieć z połowy boiska, na pewno nas w pierwszej fazie po stracie mocno usztywniła i mieliśmy kłopoty jak gdyby z organizacją podań między sobą i to na pewno było gdzieś widoczne, ale też mieliśmy przygotowany dzisiaj też plan na to spotkanie i bardzo tutaj na plus dla zespołu, że właśnie w takim trudnym momencie ten plan mimo wszystko wdrażaliśmy. Korona grała później na własnej połowie, a my dużo graliśmy atakiem pozycyjnym i właśnie dzisiaj, szczerze powiem, mieliśmy taki plan na ten atak pozycyjny, co nie jest proste i rzeczywiście on nam wypalił, szczególnie właśnie w drugiej fazie pierwszej połowy, gdzie budowaliśmy przewagę na boku, szczególnie na lewej stronie, tam po stronie Gettingera i Domańskiego i to tak naprawdę nas mocno napędziło do tego, że poszukaliśmy tej bramki wyrównującej. I wydaje mi się, że wróciliśmy do meczu nie tylko wynikiem, ale też wróciliśmy do meczu taką mentalnością. Poczuliśmy w szatni, w przerwie, mówiliśmy o taktyce, ale mówiliśmy też o mentalu, że no jesteśmy gotowi na to, żeby tutaj dzisiaj się zmierzyć z Koroną, która nie przegrała chyba od 7 spotkań i z nią wygrać, bo tak czuliśmy. Też nie wiedzieliśmy do końca, jak Korona zareaguje, czy wyjdzie do nas wyżej, czy będzie schowana tak jak w końcówce tej drugiej fazie pierwszej połowy. Jednak bardziej widzieliśmy drużynę z Kielc wycofaną. Ta druga połowa na pewno miała takie różne momenty. Z jednej strony doprowadziliśmy do sytuacji na 2-1, też na plus, bo też stało się to w momencie, kiedy doprowadziliśmy do zmiany, wszedł na boisko Lebedyński i Mak i wtedy zdobyliśmy tą bramkę, ale też takie momenty w końcówce, gdzie wydawało się, że mamy wszystko pod kontrolą i Bartek Mrozek chyba strzał Petrowa broni w 90. chyba drugiej minucie, także no też mógł mieć swoją dramaturgię, ale też pokazaliśmy tutaj, mówię, taką dzisiaj zespołowość, determinację, ale wydaje mi się, że też tutaj taką pomysłowość, jeżeli chodzi o grę, ale też największą taką wartością jest to, że drużyna potrafiła wrócić do gry i zdobyć tutaj 3 punkty. Dla mnie osobiście ten mecz ma dużą wartość, bo do 3 razy sztuka. W pierwszym meczu z Jagiellonią remis, teraz Później był remis z Miedzią, teraz zwycięstwo, także cieszę się, że to nie ja, ale też z drużyną to mogłem osiągnąć i no co, teraz też na pewno nie możemy podchodzić do tej sytuacji, że już się utrzymaliśmy, mocno polepszyliśmy swoją sytuację. Musimy się teraz skupić mocno na regeneracji i przygotować się tak jakby skrupulatnie, solidnie do tego meczu z Wisłą Płock, bo on będzie nadal ważny.
Czy mamy jakieś pytania? Proszę o przedstawienie się i podanie redakcji.
Dzień dobry trenerze, Marcel Kowalczyk, Podkarpacie Live. Ja chciałem się zapytać o Kamila Kruka. Do momentu zdobycia pierwszej bramki przez niego taki słaby występ, kilka takich błędów technicznych tego zawodnika, no ale po zdobyciu pierwszej i drugiej bramki, no to zawodnik grał znakomity mecz i chciałem się właśnie zapytać, jak trener odbiera jego występ dziś przy Solskiego 1.
No z zawodnikami jest też tak jak z ludźmi w życiu. No nie każdemu wszystko się udaje. Wiadomo, że dla piłkarza jest to wszystko specyficzne, bo wychodzi na boisko, przychodzą kibice i każdy oczekuje dobrej postawy. Trzeba powiedzieć jasno, na pewno Kamil Kruk przeżywał w pierwszej fazie trudne chwile, dwie, trzy nieudane interwencje, na pewno i to jeszcze było w momencie, kiedy przegrywaliśmy 1-0, nie budowało jego, ale też nie budowało naszego zespołu, ale często rozmawiamy z zawodnikami o takich, nie tylko o tych, że możemy wygrać, ale rozmawiamy też o takiej mentalności, kiedy coś nie idzie, kiedy trzeba się podnieść. Zadaniem w takim momencie jest nie tylko, że Kamil musi sobie z tym poradzić, ale pozostali zawodnicy też muszą wszystko zrobić, żeby mu pomóc podnieść się z takich momentów. No i dzisiaj Kamil podniósł się z tych momentów, strzelił dwa ważne bramki. Później już moim zdaniem był pewnym punktem i nie popełniał błędów. Na pewno będziemy musieli usiąść i przeanalizować tą pierwszą fazę, bo on z tej fazy na pewno te wnioski musi wyciągnąć. <clears throat>
Dzień dobry, panie trenerze, Michał Szewczyk, Radio Gol. Pierwsze zwycięstwo w domu od 4 listopada. Czuć wielką ulgę w szatni?
Znaczy, czy ulgę, radość, przede wszystkim radość, bo też tak powiedziałem na początku, że dzisiaj wartość tych trzech punktów była bardzo, bardzo duża z pozycji tabeli, jak te wyniki się układały. Także na pewno z jednej strony radość z tych punktów, ale z drugiej strony, tak pan mówi, po części też z tego, że w końcu w domu wygrywamy i możemy jak gdyby kibicom jak gdyby, no, sprawić też radość, bo po to się na stadion przychodzi.
Chciałbym zapytać też już o zawodników. Dlaczego Alex Vallejo dzisiaj wystąpił w pierwszym składzie, a nie Paweł Żyra?
No bo była taka decyzja. Ja w zasadzie też mogę decyzję tłumaczyć, ale też zawodnicy o tym wiedzą, że decyzji im akurat nie tłumaczę, bo moja praca polega na tym, że ja codziennie obserwuję zawodników, analizuję też rywala, analizuję grę każdego z zawodników, też nie tylko w meczach, ale w treningach i podejmuję ostateczne decyzje. Padło na Aleksa z tej perspektywy, że Przede wszystkim potrzebowaliśmy tutaj też, bo mówiliśmy też w tygodniu z trenerami po analizie też, może to nie było kluczowe, ale Korona jest bardzo groźna przy stałych fragmentach gry i też potrzebowaliśmy troszkę wzrostu, ale też z analizy treningowej pokazywało to, że Aleks mocno przyspiesza grę i też mocno reguluje środek i zdecydowałem się z tego skorzystać, mimo że Paweł Żyra w ostatnim czasie miał taki, powiedzmy, pozytywny okres, jeżeli chodzi o grę.
I jest pan z jego występu zadowolony?
Znaczy, no nie chciałbym teraz tutaj, ja jestem przede wszystkim zadowolony dzisiaj z drużyny. Po części tak jak to widziałem, na pewno tak, ale muszę sobie to jeszcze przeanalizować.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? To wszystko. Dziękuję, panie trenerze.
Dziękuję.
W kolejnej części konferencji prasowej wraz z nami Fabian Hiszpański. Fabian, podsumuj, jak to spotkanie wyglądało z twojej perspektywy.
Moim zdaniem dzisiejszy mecz to był typowy mecz walki, który przepchnęliśmy charakterem i determinacją. Korona nas napoczęła pięknym golem Petrowa z połowy. Myślę, że tam troszeczkę wiatr mu pomógł. Aczkolwiek no my też przepchnęliśmy tymi stałymi fragmentami. Dobrze dzisiaj Kamil Kruk się odnajdywał w tych sytuacjach i chwała nam za to, że zdobyliśmy 3 punkty wreszcie u siebie.
To poprosimy o przedstawienie się i podanie redakcji.
Przemek Cynkiel, Mielec. Co działo się w szatni po ostatnim gwizdku, bo pierwszy raz od bardzo dawna tu jakieś odgłosy do nas docierały.
No na pewno wielka radość, bo tak się ułożyło, że Śląsk dzisiaj przegrał mecz i to nas trochę wypchnęło w górę tabeli i dało ten dystans do tej czerwonej strefy.
Powiedziałeś, przepchnęliście ten mecz, a jakbyś mógł tak usystematyzować, co by zdecydowało? Pomysł na stałe fragmenty, czy to cierpienie, cierpliwe granie taktyczne, czekanie, rozgrywanie tak, jak to było zaplanowane?
No tak jak mówisz, myślę, że cierpliwość, nieustępliwość, no i charakter, bo przegrywaliśmy 1-0 i zdołaliśmy wyciągnąć, przechylić szalę zwycięstwa na naszą stronę.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? To wszystko. Dziękuję bardzo.